Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamila Misiak, jestem radcą prawnym, doradcą obywatelskim i mediatorem sądowym. W dzisiejszym filmie przygotowanym przez Fundację Młodzi Ludziom w ramach edukacji prawnej odpowiem Państwu na pytanie, co zrobić w sytuacji, gdy drugi rodzic nie wykonuje orzeczenia sądu ustalającego kontakty z dzieckiem. W sytuacjach, gdy rodzice dziecka nie mieszkają razem, kontakty rodzica, który na co dzień z dzieckiem nie zamieszkuje, uregulowane mogą być na drodze porozumienia bądź w drodze orzeczenia sądowego. Jednak czasem zdarza się, iż pomimo uregulowania tych kontaktów jeden z rodziców narusza postanowienia zawartego porozumienia lub orzeczenia i dla drugiego rodzica pojawia się problem związany z wyegzekwowaniem prawa do swoich kontaktów z dzieckiem. Te naruszenia mogą przybierać postać bądź nieprzestrzegania godzin kontaktów, bądź zaniechania wydawania dziecka drugiemu rodzicowi w wyznaczonych terminach, bądź całkowitego uniemożliwienia realizacji kontaktów. Prawa rodzica, które w ten sposób są naruszone, podlegają ochronie określonej w Kodeksie Postępowania Cywilnego, który stanowi, że jeżeli osoba, pod której pieczą dziecko pozostaje, nie wykonuje albo niewłaściwie wykonuje obowiązki wynikające z orzeczenia albo z ugody zawartej przed sądem lub przed mediatorem w przedmiocie kontaktu właśnie, sąd opiekuńczy zagrozi tej osobie nakazaniem zapłaty oznaczonej sumy pieniężnej na rzecz osoby, pod której pieczą dziecko pozostaje. Takie samo zagrożenie może dotyczyć osoby, która narusza zakaz kontaktu z dzieckiem ustalony wyrokiem sądu. Tak więc rozwiązaniem w tej sytuacji jest wniosek do sądu opiekuńczego o zagrożenie drugiemu rodzicowi nakazaniem zapłaty oznaczonej sumy pieniężnej za każde naruszenie obowiązku. Wniosek składa się do sądu rejonowego, Wydziału Rodzinnego i Nieletnich, właściwego miejscowo ze względu na miejsce zamieszkania dziecka, którego wniosek dotyczy. Ten wniosek podlega opłacie sądowej w kwocie 100 zł. Do takiego wniosku dobrze jest załączyć dowody na naruszenie prawa do kontaktów, na przykład SMS-y z drugim rodzicem, dowód zeznań świadków. Każdorazowo sąd bada sytuację stron oraz sytuację dziecka, jak również indywidualny sposób wykonywania kontaktów z dzieckiem. Bada na przykład, czy do kontaktów nie doszło, ponieważ dziecko było chore, wyjechało na wycieczkę szkolną, wakacje. Jeżeli zostanie ustalone, że rodzic dziecka co prawda naruszał ustalone kontakty, ale do tych naruszeń dochodziło z przyczyn obiektywnych, w związku z którymi nie ponosił winy, to sąd oddali wniosek i nie orzeknie zagrożenia karą pieniężną.
Jednakże gdy okaże się w toku postępowania sądowego, że do kontaktów z dzieckiem nie doszło tylko z takiej przyczyny, że rodzic obowiązany do przestrzegania zasad kontaktów nie może usprawiedliwić się żadną przyczyną obiektywną, że zwyczajnie nie chce wykonywać orzeczenia dotyczącego kontaktów, to sąd może orzec o obowiązku zapłaty określonej sumy drugiemu rodzicowi za każde naruszenie ustalonych kontaktów. Te sumy wahają się średnio w orzeczeniach sądów najczęściej pomiędzy 100 a 300 zł za każdorazowe naruszenie kontaktów. Ta suma określana jest przez sąd po zbadaniu sytuacji materialnej osoby naruszającej prawa. Orzeczona przez sąd suma pieniężna ma dyscyplinować rodzica naruszającego prawo do kontaktów. Należy pamiętać, że prawo do kontaktów nie jest tylko prawem rodziców, ale przede wszystkim jest prawem dziecka. Dziecko ma prawo, co do zasady, do kontaktów z obojgiem rodziców i orzeczenie sądu w tym przedmiocie ma za zadanie przymuszenie tego opornego rodzica również dla dobra samego dziecka. Jeżeli pomimo postanowienia o zagrożeniu karą rodzic obowiązany narusza ustalenia dotyczące kontaktów, drugi rodzic może wystąpić do sądu o wydanie nakazu zapłaty tej kary, wskazując, do ilu naruszeń doszło, obliczając kwotę za każde naruszenie. Wyrok wydany w takiej sprawie, zaopatrzony w klauzulę wykonalności, można złożyć do komornika sądowego celem wszczęcia egzekucji zasądzonych kwot. Szanowni Państwo, w przypadku problemów prawnych, potrzeby pomocy zapraszamy do korzystania z punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego. Na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości znajduje się prosta wyszukiwarka, w której znajdziecie Państwo wszystkie dostępne w Polsce punkty tej pomocy. Zapraszam do korzystania z naszych usług, a dzisiaj dziękuję za uwagę.